Ta historia zaczęła się inaczej niż inne. Otóż pewien drwal o imieniu Matt wracał do swojego domu na skraju lasu.
A, gdzie ja jestem? Co to jest? Co ja tu robię? Co to za tunel? Co się dzieje? Czemu mnie nie ma w swoim domu? Co to za miejsce? Co to za odgłosy? Jakieś potwory? Przynajmniej jest światło.